Cześć! Dzisiaj w Gregor dziesięć kolejne A trzy osiem V. Tym razem egzemplarz w kolorze Nardo. Mamy tutaj jeden osiem T F S I, C J S, motor w wersji stuosiemdziesięciokonnej, trzecia generacja T F S I, połączona skrzynią S-Tronic D Q dwieście pięćdziesiąt i napędem na cztery koła Haldex. Zobaczmy, jak taki motor prezentuje się pod maską. Mamy tutaj klasyczną jednostkę jeden osiem T F S I. Silnik z zewnątrz pod maską nie różni się od wersji dwulitrowych. Wygląda to bardzo podobnie. Pokrywa silnika, wlew oleju tak samo jak w dwulitrówce tam na rogu. Także nie ma tutaj praktycznie wizualnych żadnych różnic na pierwszy rzut oka. Zobaczmy sobie, jak wyszła seria. Tak prezentuje się pomiar mocy. Samochód powinien generować sto osiemdziesiąt koni. Mamy sto osiemdziesiąt siedem. Można powiedzieć, że bardzo zdrowa seria. Momentu dwieście sześćdziesiąt osiem niutonometrów. Też bardzo fajny wynik. Moment ładnie płaski. Moc tutaj, jak widzimy, ma delikatne takie zafalowanie. To jest norma dla tych silników. Takie przebiegi mocy tutaj właśnie występują. Zobaczymy sobie, co wyjdzie po Stage jeden. Zanim przejdę do omawiania, co będę tutaj robił, chciałem jeszcze pokazać, jak ciekawy egzemplarz do mnie przyjechał. Zobaczmy sobie do środka. Zobaczcie, jak ciekawe wnętrze tego pojazdu skrywa się tutaj w środku. Takie dodatki. Tutaj te listwy, to wszystko jest element niestandardowy. Boczki drzwi. Widzimy tutaj alcantara kremowa plus listwy w kolorze biało-czerwonym. Fajny akcent. Tak samo nawet na dywanikach mamy tutaj czerwony pas. Kierownica oczywiście z ścięciem od spodu. Ale to nie wszystko. Fotele oczywiście też nie mogły być seryjne. Zobaczmy z zewnątrz, jak to wygląda. Zobaczcie, nawet lusterka są w wersji karbonowej. Rewelacyjnie to wygląda. Widzimy tutaj karbonową lotkę. Zobaczcie, jak potężna jest naprawdę ta R S-owa, może się chować przy niej. Naprawdę ogromna lotka.
Tak jak widzieliście, jest to naprawdę rzadka i niespotykana wersja. Ja widzę pierwszy raz takie coś. Naprawdę miły widok, że takie samochody przyjeżdżają i to jest fajne. Nigdy nie wiemy, co się przydarzy, jaki samochód przyjedzie, w jakiej wersji. Natomiast ja wracam do swojej pracy. Będę wykonywać teraz Stage jeden silnika i oczywiście też przeprogramuję skrzynię D Q dwieście pięćdziesiąt, poskracam czasy zmiany biegów, troszkę podniesiemy limity momentu, żeby nie ograniczały mocy i momentu silnika po modyfikacji. Do tego wyłączę kickdowna w trybie manualnym, żeby można było się tym samochodem pobawić. No i może troszeczkę podsuniemy ten limiter, pod, podciągniemy do góry limiter obrotów, bo seryjnie ten samochód kręci się do sześć i pół tysiąca obrotów. Myślę, że te sześć siedemset, sześć osiemset na trybie manualnym to by była fajna sprawa. Zobaczymy, co się da tutaj uzyskać. No i ja już jestem po strojeniu. Tak prezentuje się wykres po modyfikacji. Tutaj mamy moment obrotowy. Po modyfikacji tutaj przed. Widzimy tutaj bardzo dużą różnicę. Moc, no zobaczcie tutaj, to jest przepaść. Finalnie dwieście trzydzieści jeden koni i trzysta trzydzieści sześć niutonometrów. Różnica kolosalna. Zaraz właściciel e, spróbuje się przejechać, zobaczy, oceni, e, powie nam, jakie są wrażenia z jazdy. Myślę, że będzie to naprawdę ciekawe, co powie. Idziemy sobie na jazdę testową. Zaraz właściciel nam tutaj powie, co sądzi o mojej modyfikacji. Pewne wrażenia zdradzi, czy jest faktycznie lepiej i czy ta różnica jest na tyle odczuwalna, że może powodować radość.
Mhm. Witam. No właśnie jedziemy na odcinek. No tutaj Gregor zrobił kawał dobrej roboty. Będziemy się bawić z jazdą. Także no, różnica jest kolosalna. No i dopiero kilka minut mam to autko po modyfikacji. Jest zrobiony launch control, więc no można powiedzieć, frajda z jazdy będzie i myślę, że te oczekiwania, które sobie założyłem, Gregor po prostu to spełnił. Także duże podziękowania dla niego.
Miło słyszeć, może spróbujmy sobie faktycznie wystartować z tego launcha, zobaczymy, jak on działa. Będzie można coś tutaj ocenić.
Mhm. Okej.
Tutaj, tutaj wiadomo, kontrola totalnie off, ok, sport, hamulec do spodu, gaz.
Mhm. Mhm.
I puszczamy.
No.
Słyszę, że oddech się przyspieszył.
Tak, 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 tak. No i jest różnica, nawet troszeczkę fotel wcisnęło. No ale o to chodziło, tak? Takie są, takie są, takie są założenia, tak? Mhm. Tutaj, tak?
Tak, tak, jasne.
Mhm, dobra. Mhm. Mhm.
No jeszcze może sobie spróbujmy, jak ten samochód jedzie w takich warunkach normalnych, czyli jedziemy sobie powiedzmy na trybie komfort i no, po prostu pobawimy się na manetkach, może nawet w trybie manualnym tutaj lewarek damy sobie w tipa w prawo, tak żeby można było sobie troszkę tutaj poszaleć.
Mhm. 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 Okej.
O, widzę, że ten tryb manualny Ci się spodobał.
No tak, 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 tak. No rzadko go używam, ale widzę, że teraz chyba mnie przekonałeś i będzie coraz bardziej używany. No. Okej. Są mi możliwości, żeby troszeczkę potestować, nie?
No jasne.
Nie no, różnica jest kolosalna, także to, co można było zrobić, no to Grzegorz zrobił kawał dobrej roboty.
Miło słyszeć, moment obrotowy jest tutaj no, przepaścią względem serii. Mamy praktycznie, no jakby nie patrzeć, w, w granicy tam osiemdziesięciu niutonometrów więcej, więc no samochód momentalnie wciska fotel. Teraz czas pomyśleć o hamulcach. <laughs>
No oczywiście, no oczywiście, oczywiście.
Aczkolwiek do normalnej jazdy, jeśli tą moc będziemy używać od czasu do czasu, no to tutaj wiadomo, nie ma takiej potrzeby.
Mhm. Tak, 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 tak. No, wszystko przed nami, nie?
Dokładnie, na spokojnie.
Fajnie, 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 także bardzo dziękuję.
I myślę, że tak, będzie cieszyć, nie?
Będzie cieszyć maszyna.
Super, super, super. Normalnie zadowolenie jest. Myślę, że inni klienci też będą zadowoleni i oby, oby coraz więcej takich projektów.
Dziękuję.
No. No, historia tego auta, zakupu tego auta jest taka, że przesiadłem się z Peugeota dwieście osiem, czyli <clears throat> można powiedzieć z dziewięćdziesięciu czterech koni. Była chęć zmiany auta, no ale oczywiście tutaj kolega jest maniakiem, maniakiem Audi i trzeba było auto poszukać.
To ja, znalaz- to ja znalazłem, tak, to moje dziecko.
Szukaliśmy oczywiście dwieście dwadzieścia w wersji amerykańskiej, różne wersje, no i w różnych kolorach, czyli czarny, biały. No i wiadomo, że to są kolora, kolory podstawowe, więc nie wybrzydzaliśmy. Jednakże po prostu trafił się dosłownie sto kilometrów od, od naszego miasta, trafił się takie auto i historia wygląda następująco, że jak kolega pokazał mi to auto, to ja powiedziałem, no nie, no, nie, w ogóle szarym autem jeździć to jest w ogóle jakaś porażka, no to wygląda, to w ogóle wygląda, no jak można szarym autem jeździć, no, no, no nie, nie, no w ogóle
Chyba że Nardo.
A ja mu, a ja mu powiedziałem, że ja po inne nie jadę.
szarym to nie,
Ja, ja po inne nie jadę, ja jadę tylko potem.
nie.
I koniec, nie, nie dyskutujemy.
Bo problem był mój, mój taki, że przez dwa dni się zastanawiałem, jak tutaj koledze odmówić, żeby po to auto nie jechać, no bo jak można szarym autem jeździć? No bo to jest w ogóle historia. Rafał powiedział, że nie, no, no musimy jechać, chociaż zobaczyć to auto, nie? No i pojechaliśmy. Jak pojechaliśmy, no to przyjechaliśmy z autem, no środek, jak Państwo tutaj widzicie, jest po prostu, no, Audi Exclusive.
No środek, środek rewelacji jest Audi Exclusive, tak, tak.
No, także tutaj można powiedzieć, no wszystko...
Mhm. No tam wcześniej pokazywaliśmy, bo teraz to już jest ciemno, no ale wiadomo, wiadomo o co chodzi.
No, dokładnie, dokładnie.
Możemy to brać.
No, także mały przebieg był, e, auto wygląda jak nowe, e, mimo że to jest auto już pięcioletnie, ale no tutaj po tej modyfikacji, no, stan jest idealny.
Stan, no stan jest też rewelacyjny, no przebieg jest, jest niewielki, także też widać po modyfikacji, co tutaj wyszło, po prostu potwierdziło się to, że ten samochód jest w perfekcyjnym stanie, nie tylko wizualnie, ale też mechanika, silnik, turbosprężarka zareagowała wręcz książkowo, no dwieście trzydzieści koni to jest taki typowy, optymalny wynik, bez żyłowania, bo tak naprawdę mógłbym tutaj jeszcze dorzucić jedną dziesiątą bara i te dwieście czterdzieści koni z tego egzemplarza bez problemu byśmy uzyskali.
Mhm. Mhm.
Ale też dla tych dziesięciu koni nie ma potrzeby też żyłować, bo nie będzie to jakiś już odczuwalny przeskok w mocy, że będzie nas nie wiadomo jak wciskało.
kolejny raz, tylko to będzie taki niuans, a ten silnik jednak będzie teraz na tych nastawach miał lżej, więc, więc lepiej, ja tak zawsze sugeruję zrobić z zapasem niż wyżyłować na maksa.
Nie no.
Gdybyśmy go robili na wyścigi, na ćwiartkę, nie ma problemu, robimy maksa i wtedy wiadomo, nikt się tutaj nie, nie bawi w, w ten.
Fajnie, no auto generalnie będzie używane w mieście. Chodzi o to, żeby po prostu sobie gdzieś tam powyprzedzać, yy, gdzieś tam sobie yy, podojeżdżać. Nie, nie jest to też samochód na tor wyścigowy, ani gdzieś na jakieś tam długie dystanse autostradowe. No i taki był cel, dlatego tutaj do Gregora przyjechaliśmy, żeby to uzyskać ten, ten efekt i będziemy się cieszyć. Wracamy, jeszcze przed nami droga, więc będziemy się tutaj yy, bawić dzisiaj wieczorem. No i myślę, że będzie służył przez jeszcze wiele, wiele lat.
I tym miłym akcentem pozdrawiam Was widzów i do zobaczenia przy następnych projektach bardzo szybkich A trójek. Cześć!
Super, super. No, dziękujemy.